Skarżyski Klub Sportów Walki to kuźnia talentów, miejsce, w którym pierwsze kroki stawiało wielu medalistów Mistrzostw Świata, Europy i Polski. Do osiągania sukcesów potrzeba jednak trenera rozumiejącego swoich podopiecznych. Zbigniew Zaborski, kierownik sekcji sztuk i sportów walki, posiadacz czarnego pasa, trzeci dan, instruktor boksu, kickboxingu i samoobrony, a oprócz tego działacz społeczny oraz animator życia sportowego najmłodszych mieszkańców Skarżyska i okolic. Adepci Skarżyskiego Klubu Sportów Walki mają znaczące osiągnięcia, czego dowodem są liczne medale przywożone z najróżniejszych zawodów. Zbigniew Zaborski to trener podchodzący do każdego podopiecznego w sposób indywidualny, szybko eliminujący i rozwijający zdolności i umiejętności młodego zawodnika. Sensei Skarżyskiego Klubu Sportów Walki posiada ogromne doświadczenie, zdobywane również za granicą. Ponadto jest człowiekiem, który nie ukrywa swojej wiedzy, chce się nią dzielić i robi to sumiennie od lat.